Cześć, dzień dobry, to jest w kolejnym odcinku, tym razem zagram sobie w Jackpot Clicker i był update, dodano sapera i nowe skrzynki Helldodge i kod promocyjny. A, nie, no właściwie kod. Ten kod to jest... Jaki to był kod? No... Kart... Nie, to było... A, do, dobra, dogepro. Ten kod to był dogepro. I widzicie, kod już został wykorzystany. I to jest najdroższa naklejka w grze. I robi, jak nakleicie na Dragon Lora to, to to będzie najdroższy przedmiot w grze, jaki może być do zdobycia. Zaraz wam pokażę, ponieważ najdroższa kosa kosztuje dwa miliony dziewięćset, a teraz A W P Dragon Lore kosztuje, zaraz zobaczycie, trzy miliony sto. No więc tak, teraz nowe skrzynki wam pokażę. Takie nowe skrzynki, nie otworzę ich, ponieważ chciałbym zagrać w sapera jeszcze. Widzicie, saper tutaj i max można milion obstawić. To jest bardzo proste, wystarczy parę razy sobie tak na ekran kliknąć i już mam profit trzynaście milionów albo milion trzysta, nie wiem. No, akurat w bombę trafiłem. No dobra, na razy dwadzieścia cztery na razie nie będę w ogóle grał. No i jest profit dwa miliony. To jest bardzo proste tutaj wygrać. Bardzo łatwo. A niech to była bomba. No dobra, no to jeszcze raz tutaj. A, znowu bomba, dobra. Saper jest bardzo prosty. Tu macie na górze napisane następna nagroda, czyli jak tu kliknę, to następną nagrodą będzie czterdzieści pięć tysięcy, czterdzieści dziewięć, no i tak dalej, tak dalej. Aż jak zapełni się wszystkie pola, to jest do dwunastu milionów chyba, ale nie jestem teraz pewien. Niech to bomba. Dobra, pokażę wam, o co chodzi z wypłacaniem. No tylko trafię parę. No nie, no. Dobra. No nie, no. No, te, serio. Okej. To mm, naprawdę, no musi tak zawsze, zawsze się musi tak kończyć. Dobra, no to zrobię parę jeszcze.
Dobra. No nie. Dobra, jeszcze raz tutaj. Ostatni raz już to robię. O. Jak widzicie, dostanę dwa miliony chyba. Tak, dwa miliony dostałem. Sapier jest bardzo prosty. Można też robić tak, że klika się tu. Klika się na... No nie, no co jest? Klikasz gdzieś tu na dole, masz dwieście pięćdziesiąt tysięcy profitu. I tak ciągle na nowo. dwieście pięćdziesiąt. Aż w końcu ci się uzbiera no, porządna suma. Dobrze. Więc teraz przejdziemy do upgradera, albo nie, do tych nowych skrzynek. Dobra, Helldodge i do Fade'a. Otworzymy sobie pięć fade'ów. Leci. Przyciszę trochę. I mamy Butterfly, Butterfly Knife Fade za sto osiemdziesiąt tysięcy profituje. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, lajkować, komentować. Trzymajcie się, cześć.